A teraz już kolejne informacje. Wielu z nich ma polskie korzenie, a pozostali przyjechali do Kielc, bo chcą poznać nasz kraj i nauczyć się języka polskiego. Do Kielc przyjechali młodzi ludzie z Ukrainy na letnią szkołę języka polskiego. Organizatorem ich pobytu jest Stowarzyszenie Integracja Europa Wschód. Katarzyna Kozior.
Podkoszulek męski.
Tak, już męski wystarczy, bo widzimy, że to mężczyzna.
Nauka języka polskiego to niełatwa sprawa. Najważniejsza jest motywacja. Uczestnikom kursu jej nie brakuje. 16-letni Andrzej Horbatiuk z Chmielnickiego na Ukrainie ma polskie korzenie. W Polsce chce studiować i pracować.
Дуже мені подобається в Кельцях, тут висока культура, гарні місця, де можна провести час.
Bardzo podoba mi się w Kielcach, zwłaszcza kultura i miejsca, gdzie można odpocząć.
Albina Logaczowa też marzy o studiach w Polsce. Języka uczy się od 2 lat.
Przyjechałam do szkoły, żeby otworzyć dla siebie Polskę, co to takie, bo po raz pierwszy przyjechała do Polski. Chciałabym dobrze nauczyć rozmawiać po polsku.
Na co dzień poznają nasz język na Ukrainie. W Kielcach sprawdzają wiedzę w praktyce. Muszą na przykład zrobić zakupy albo zapytać o drogę.
Kiedy spotykają się z Polakami, czują respekt, boją się, że będą popełniać błędy. Ale już po pierwszych zajęciach integracyjnych otwierają się przed nami i tak jak dzisiaj było już widać, nie mają żadnych barier.
Letnią naukę języka polskiego dla młodzieży z okręgu chmielnickiego zorganizowano po raz drugi. W tym roku do Kielc na zaproszenie Stowarzyszenia Integracja Europa Wschód przyjechało kilkadziesiąt osób.
Letnia szkoła jest inicjatywą nauczycieli polonijnych działających w Ukraińsko-Polskim Centrum Chmielnickiego Narodowego Uniwersytetu Chmielnickim, którzy zaproponowali, abyśmy zaczęli organizować szkoły języka polskiego cykliczne.
Dla nich to jest zaszczyt przyjechać do Polski w ogóle po raz pierwszy dla większości dzieci. To nie tylko nauka języka polskiego, ale to zapoznanie z kulturą Polski, z polską młodzieżą, w ogóle z trybem życia w Polsce.
Goście z Ukrainy zwiedzą m.in. tokarnie Bałtów czy Krzemionki Opatowskie. A w najbliższy piątek zapraszają na godzinę 17 do Muzeum Dialogu Kultur na Wieczór Ukraiński połączony z degustacją regionalnych potraw. Wstęp na imprezę jest bezpłatny. Katarzyna Kozior, informacje.